Witam Państwa. Powiem Państwu teraz o naszym programie, który opracowaliśmy w Centrum Rehabilitacji Sportowej. Program ten nazywa się Dojrzały Sportowiec. O co chodzi w tym programie? Dojrzały sportowiec to ta osoba, która biega półmaratony, ale jak również i ta osoba, która chodzi z kijkami wokół bloku dziesięć minut przed snem. Do tej grupy też zaliczymy panią, która lubi jeździć na nartach w Słowacji raz w roku. Wszystkie te osoby lubią się ruszać. Niestety zdarza im się, że doznają kontuzji albo doznają jakichś przeciążeń. Nasz program pomoże tym osobom wrócić do stanu sprzed urazu, jak również jego celem będzie to, żeby odzyskać optymalny ruch. Ten optymalny ruch poprzez zmniejszenie obciążeń na systemie pozwoli na uprawianie ulubionego sportu przez długie lata. Jeżeli lubisz się ruszać, nie myśl o swoim wieku. Zapraszamy na konsultację.